To co to
Siemanderko, witam serdecznie, popatrzcie, cały wór, cały wór pasków, wszelakiej maści, wszelakich rodzajów. Na pchli targ pójdzie oczywiście. I to nie używki są. Oprócz tego mamy tu lampy jeszcze. W większości taka i taka. No i Mario mi tutaj już fachowo do, doradzał, czy identyfikował, że to prawdopodobnie jest od Polo albo od y, Seata Ibizy. No i cały wór też tych właśnie lamp mam. Oprócz tego Sylwan jeszcze ma pas kowbojski, zaraz pokażę. Siemandero, Sylwan.
Siemandero z takimi pazurami.
No co to, to, to jest?
Tylko klamry nie ma.
No nie ma w ogóle, jakieś dziwne. Jakiś, jakaś kowbojka musiała to nosić chyba. Takie pazury.
Ale szczupła dziewczyna była, bo aż tutaj sobie zrobiła.
Aż se tu robię, a, a Sylwan za, załóż se, no.
I ja przyłożę. No oczywiście na odzienie, bo ja też takiego nie mam wielkiego brzucha, ale...
No patrzcie, nie dopina się Sylwan nawet, który jest chudziutki.
O, to jak o tak.
<laughs>
Objąłby tak.
Zegar elektroniczny z firmy Elektronika ruski. Niestety ktoś obciął kabla, no żeby go. Ale będziemy starać się to naprawić jeszcze, bo to są też rzeczy, które
O.
prawdopod- o, prawdopodobnie są nie do zdarcia, chociaż tu widzę, że coś jest przesunięte chyba. To to widzieliście już na szorcie. Kosiarka Mesko. No i proszę Państwa, taki elektryczny nóż. Działający.
Kartonik jakiś wybuty.
Jakiś kartoni Sylwan tu urżnie.
Nie ma tu śmieci.
Ła, buteleczkę urżnie. No pięknie rżnie.
Jeszcze dwa ostrza.
No, jak Gillette. Nie, Gillette ma trzy ostrza.
To jest, wyciąga się, tu się przyciska.
No ekstra.
To jest niemieckie chyba.
Ekstra. Po angielsku jest napisane. Electric knife.